Witam serdecznie, miałem zrobić filmik na temat podsumowania trzech szkicowników. Tutaj mamy je. Nie wiem, czy będzie je dobrze widać. Wygląda to na takiej zasadzie, że pierwszy dzień szkicowania codziennego miałem trzynastego czerwca. Także drugi dzień i trzeci dzień były puste. Dopiero potem, potem w pierwszym szkicowniku było dużo e, takich pustych dni, na przykład ósmy też był pusty. Tutaj jest jeden taki rysowany e, bez kartki, bo nie, nie, mia-, nie miałem wtedy. Pierwsze dni były rysowane po prostu z różnych zdjęć z Instagrama, także tutaj mamy na przykład jakąś osobę z Instagrama. Potem tutaj jest jedyny chyba szkic ołówkiem. Pierwszy raz się dowiadywałem, że na przykład w szóstym dniu marker mi przebija na drugą stronę, także tutaj widać, jak ładnie przebija. I od tamtego czasu w sumie chciałem mieć taki szkicownik, który by nie przebijał szarego. Też eksperymenty duże były. Tutaj mamy na przykład dzień siódmy, ósmy, to są e, rysunki z Instagrama. Tutaj mamy na przykład Darka Zabrockiego rysunek, to jest J Park, to chyba też jest Darek Zabrocki, tak, na tej osobnej stronie. Tutaj mamy szkice nosów, Eitan Zana. Zwykle mam tutaj podpisane je, ale nie wiem, czy przy wszystkich jest po-, podpisane. To jest znowu Eitan Zana, Part, Liam Wong, taki fajny gościu, który, e, robi zdjęcia. Tutaj znowu mamy Liam Wonga.
Stój tutaj.
To jest znowu pusty dzień, proszę bardzo. Tu jest Maciej Kuciara, Eitan Zana, Eitan Zana, Craig Mullins, John Park. I tutaj jest część takich, e, e, to były rysunki.
Stój, tu, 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 tu.
A tutaj mamy część fotografów.
Nie, nie, nie.
Tu mamy Paulina Wierzgacz, Shulu Junior, Shulu Junior, e, Canary Grey, jeśli dobrze mówię, Eitan Zana.
Tu. Nie
To są niepodpisane trochę, nie, nie znam źródeł. I tutaj na przykład był takie cztery dni, gdzie kończył się marker, więc wszystkie są takie na ostro wypisywane, tak? To wygląda w ten sposób. Może, może zrobię jakieś przebitki, może mi się uda. Potem tutaj wchodzi taki styl linii samych obrysowych, więc tutaj nie ma żadnych wypełnień, tylko jest szrafowanie i takie zwykłe kreski. I tutaj jest czwartego sierpnia. czwartego sierpnia
Idziemy.
jest pierwsze cztery dni, które były jakby z jednego motywu, czyli to jest, e, mój przyjaciel Totoro, tak to wygląda. Potem mamy latający zamek Hauru. Potem mamy, i to jest chyba jedyne w niebieskim, tak, szkic. I to jest, e, długopisem pożyczonym, bo akurat nie miałem dostępu do moich czarnych długopisów. Tak, to było chyba, wtedy to było wtedy chyba rysowane długopisem żelowym, albo to był, albo, albo to są Muji, Muji, tak mi się wydaje. Coś w tym stylu. Także tutaj mamy Blade Runner dwa tysiące czterdzieści dziewięć i po Blade Runnerze dwa tysiące czterdzieści dziewięć mamy Blade Runner ten pierwszy. Tutaj.
Potem mamy dwudziestego sierpnia dwa tysiące osiemnasty rok, to jest Ghost in a Shell. Ghost in a Shell, całkiem nowy film. Też jest rysowane wszystko jednym kolorem. Her z Joaquinem Phoenixem, czy Joaquin Phoenix, Joaquin, Joaquin, Joaquin Phoenix. I mam tutaj jeszcze też notatkę do siebie, zaczynaj od trzech kresek. Taki ciekawy. I tutaj mamy, o proszę bardzo, dzień pusty. I to jest e, też jakiś e, film science fiction, tu mam niepodpisane. Kto zgadnie? Czemu nie mam go podpisanego? Ja też sobie zrobiłem taką listę, ale może powinienem z powrotem je podpisać. Tutaj mamy też, też bardzo fajne. Też y, trochę żałuję, że nie we wszystkich tak robiłem, że zaczynałem na przykład od y, kad, y, jakie jest obramowanie, tak? Czy to jest cztery na trzy, czy to jest dwadzieścia do jeden. Y, proporcje. I tutaj fajnie to wygląda z takimi y, długimi proporcjami. I to jest, y, już mówię, Doctor Strange. I potem mamy Star Warsy. To już jest takie rysowane, że zaczynam takie kreski, to fajnie wygląda, tak cztery. Fajna kompozycja. Potem mamy Star Warsy, ale tu już zaczyna, o, tu się zmienia marker na jakiś taki bardziej pędzelkowy i to mi się wydaje, że to jest jeden z których bardziej chyba lubiłem, tak mi się wydaje. To jest Muji Brush Pen tutaj. Proszę bardzo, reklama leci. Albo jakiś inny brush pen i on fajnie zostawia na przykład fakturę, jak się szybciej narysuje. Także tutaj mamy, tutaj mamy Batman, prawda? Mroczny Rycerz. Tutaj mamy znowu Star Warsy, jedna z pierwszych części. Mamy Bullitt. Bullitt. Tutaj mamy film z Tonym Starkiem. To jest ta scena w czterech kadrach, gdzie tam on pokazuje coś i wybucha z, z tyłu za nim. I on robi taki, rozpościera ręce. Tutaj znowu dzień pusty, proszę bardzo. To było, te dni, dni puste były specjalnie rysowane po to, żeby siebie zmotywować, żeby była taka brak, brak, anty, brak satysfakcji, że nie ma rysunku. Tutaj nie ma rysunku i mówię, kurczę, muszę kontynuować, żeby nie było więcej. No właśnie. Mm, dlatego tak zostawiałem te rysunki i potem starałem się już tego nie robić, ale też się zdarza czasami, ale już rzadziej niż na początku. W pierwszym szkicowniku chyba było najwięcej. No i mm, tutaj mamy znowu niepodpisany film. Tutaj mamy Arrival, tu jest podpisany bardzo ładnie. Dzień sto trzynasty z tysiąca, tak, na razie. Więc to chyba będzie długi filmik.
I to mi się na przykład podoba. To był taki zielonym takim pisakiem rysowałem. Ten, e, teraz nie mam go przy, nie mam pisaków wszystkich przy sobie, także tak to wyglądało. Bardzo cienki i podobało mi się, takie super cienkie to robi. Tutaj mamy film Grandmother. Też te takie, takie łączone techniki. Taki mocno czarny, to też taki chyba mniejszym jakimś brush penem. I tutaj mamy pierwsze kadry, gdzie kupiłem sobie takie Faber-Castelle jasne. I tutaj na przykład e, był taki, no to są, muszą być Faber-Castelle tutaj w takim razie. One bardzo szybko mi schodziły, starczyły mi może na dziesięć dni. No, także potem przestałem ich używać, e, bo bym się nie wypłacił. No i tutaj mamy na przykład szary, taki bardzo delikatny, pierwszy użyty kolor. Te mi się też podobają. Fajnie one rysowały, tylko że na mało starczały, więc chyba dlatego przestałem używać. Tutaj mamy kolejny film, to chyba jakiś związany z Churchillem. Nie wiem, czy się nazywa po prostu Churchill. I tutaj mamy schody od góry, fajnie to wyglądało. Tutaj mamy film Hateful Eight Tarantino. Bardzo fajne, fajnie nakręcony. Tutaj już jest na przykład używane z większym y, ciemnymi odcieniami szarego. Ten jest trochę może za, za ciemny. Brakuje takiego pomiędzy jeszcze koloru szarego, ale to już jest całkiem fajnie. Ale to też były Faber, Faber-Castelle, tak? Od których odsz-, odszedłem. Już nie używałem później. I tutaj nawet na tej twarzy może nie widać, ale na tej twarzy jest jasny kolor, który, którego jest za jasny i za mało robi kontrast.
Pralkę mi podłączył, jak mi nową pralkę przywiozą.
I tu mamy, i tutaj jakoś, z jakiegoś powodu przestałem podpisywać, jaka to jest data, ale oczywiście wiadomo, jaka to jest data, po prostu kolejne dni. I też jest, no to są sto, przy sto trzydziestym siódmym dniu. E, I tu mamy Pulp Fiction, oczywiście znany kadr. Może resztę też ko-, kojarzycie. Teraz jesteśmy w jednej trzeciej szkicownika pierwszego, powiedzmy. I tutaj mamy Lord of the Rings. Lord of the Rings. Nie jest podpisana, która część, ale wydaje mi się, że dwie wieże. Kolejne dni. Też takie bardzo graficzne kadry. Fajne. To taki jeden z e, starszych. Chyba Good Night and Good Luck, ale to jest nie, też nie podpisane. I tutaj mamy Terminatora. To wszystko było rysowane szarym, bo chyba skończył mi się czarny. E, tak, i było rysowane szarym. I tutaj jest e, też szarym e, i nie ma mocni. I dopiero trzynastego listopada mam znowu czarny z jakiegoś powodu. I rysuję jeszcze tym ciemnym, szarym i tym czarnym, dopóki się nie skończy. Także widzicie, jak to szybko schodzi. Niepodpisany film. Możecie zgadywać.
To jest Manhattan, film. Cztery kadry. Tutaj nawet tak narysowałem, że ludzie zgadywali, pamiętam. Tego gościa, może zgadniecie też. Przy dniu z, z